Cześć, witam Was serdecznie na blogu trzy razy czterysta V, w którym coraz częściej zaczynamy rozmawiać o kwestiach związanych z automatyką. W dzisiejszym odcinku pochylimy się nad sterownikami P L C Allen Bradley oraz panelami H M I od tego samego producenta. W pierwszym kroku wykonamy bardzo prosty program na sterownik P L C, który następnie będziemy próbowali połączyć z panelem operatorskim. Zobaczycie, w jaki sposób ustawić komunikację, w jaki sposób połączyć zmienne wejścia, wyjścia. No i sami zobaczycie, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że ten odcinek się spodoba i zapraszam do miłego oglądania. Aby rozpocząć naszą przygodę z połączeniem sterownika P L C z panelem H M I, musimy stworzyć prosty program na nasz sterownik P L C i w tym celu wykorzystamy środowisko Logic Designer. W pierwszej kolejności należy określić um, ścieżkę komunikacji sterownika P L C z, ze środowiskiem Logic Designer i w tym celu naciskamy tą ikonę znajdującą, znajdującą się w górnej środkowej części ekranu. Otwiera to środowisko Factory Talk Links i tutaj wybierzemy sobie nasz sterownik P L C, który ma adres sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka dziesięć. Widzimy również nasz panel, który jest również w tej samej podsieci, ale z adresem dwadzieścia pięć. Jeśli chodzi o sterownik, którym dysponuję, CompactLogix, on posiada dwa różne wejścia ethernetowe, które moglibyśmy sobie skonfigurować tak, aby były na przykład w dwóch, dwóch różnych podsieciach. Tak zresztą jest w moim wypadku i gdzie, gdy wykorzystuję sterownik P L C do komunikacji z robotami na przykład, to w ten czas na jednej podsieci łączę się z, z tymiże robotami, a w drugiej podsieci łączę się ze sterownikiem z komputerem. Natomiast jeżeli chodzi o ten nasz dzisiejszy projekt, to widzicie raz jeszcze, że sterownik P L C z panelem H M I znajdują się w tej samej podsieci. Jeśli ta, ten nasz sterownik P L C został już podświetlony, klikamy teraz Go Online i w tym momencie następuje połączenie. Zobaczcie, kolejna kwestia to mm, kolejne okno, gdzie mamy przesłać do sterownika program i tak, w tym wypadku wykorzystamy przycisk Download, co mogłoby oznaczać, że będziemy pobierali program ze sterownika P L C do środowiska, ale no jest to rzecz dosyć charakterystyczna, jeżeli chodzi o sterowniki P L C Allen Bradley.
No jest tutaj jakby odwrócona, odwrócone nazewnictwo. Download oznacza, że przesyłamy program ze sterownika, przepraszam, ze środowiska do sterownika P L C. Tak, raz jeszcze, przesyłamy program ze środowiska Logic Designer, e, przesyłamy go na sterownik P L C, więc download wciskamy. W tym momencie a, przesyłamy tą rutynę, ten nasz program, który, który, którego nie zdążyliśmy jeszcze wprowadzić. To troszeczkę potrwa, więc może warto wspomnieć o tym, że środowisko Studio, Studio pięć tysięcy można kupić w licencji subskrypcyjnej, tak jak jest to w moim wypadku, mam roczną licencję lub też można wykorzystać taką dożywotnią licencję. Jest to oczywiście odpowiednio droższe. No i dobrze spożytkowaliśmy ten czas, ponieważ już jesteśmy połączeni z naszym sterownikiem P L C. Zobaczcie, jesteśmy w trybie Remote Run. No i w tym wypadku z, main, z menu Task, Main Task, Main Program wybieramy sobie tą naszą rutynę, w której będziemy pracowali. No i zobaczcie, stworzymy sobie jakiś bardzo prosty program. E, sugeruję, że będzie to program, gdzie będziemy sterowali jednym wyjściem poprzez, e, poprzez dwa wejścia, wejście startu, stopu i zrobimy sobie takie, jakbyśmy wykorzystali sterownik, jakbyśmy wykorzystali stycznik z stykami pomocniczymi do tego, żeby zrobić takie załączenie z podtrzymaniem. Więc zobaczmy, jak możemy to zrobić, jeśli chodzi o sterownik P L C. W tym celu potrzebujemy wejścia i tutaj jest ono oznaczone tym symbolem examine on. No i musimy sobie zdefiniować teraz dany tag, daną zmienną. I aby to zrobić, podświetlamy nasze wejście i naciskamy przycisk New Tag. I w tym momencie wpisujemy nazwę, nic odkrywczego, start. Typ bool, um, będziemy mogli zapisywać i odczytywać dane z tego tagu. No i nie pozostaje nam nic innego, jak nacisnąć przycisk Create. Ok, jest to zrobione. Kolejna rzecz to wyjście i ono jest tutaj oznaczone jako Output Energize. Klikamy i analogicznie naciskamy tutaj w pobliżu tego znaku zapytania prawym przyciskiem New Tag i to będzie nasze wyjście. Ups, output. Ok. Analogicznie e, typu bool, standard, read, write, create, ok, więc jest już to utworzone. Pora na stop.
Ale zwróćcie uwagę, że tutaj jest jedna różnica. Nie mamy examine on, ale mamy examine off, czyli e, naciśnięcie spowoduje to, że e, stracimy tutaj sygnał. Powinniśmy wtedy przerwać ten obwód. No i brakuje nam ostatniej rzeczy. Tą ostatnią rzeczą jest to, żeby zrobić to podtrzymanie. E, no więc w tym celu brakuje nam kolejnego wejścia. Ok, tutaj troszeczkę kosmetycznie sobie zmienimy i to oczywiście usuniemy. No i w tym wypadku wykorzystamy nasze wyjście jako sygnał e, również wejściowy. E, no i co powinno spowodować, że będziemy mogli uzyskać ten efekt zaczaśnięcia. Ok, to mamy zrobione. Naciskamy teraz prawym przyciskiem myszy na naszą linię Accept Pending Wrong Edits. OK. W tym momencie program jest gotowy, więc naciskamy jeszcze kolejny przycisk Finalize All Edits in Program. Yes. No i zobaczcie, w tym momencie nasz program jest poprawnie skompilowany. To bardzo ciekawe, że możemy w sterowniku mm, Rockwella edytować nasz program, e, będąc w trybie run. E, bardzo, bardzo fajna sprawa i zresztą w ten sposób jest zalecane, aby szczególnie e, zmieniać cokolwiek w naszym programie, jeśli edytujemy już istniejący program, który pracuje na istniejącej linii. Wydaje mi się, że jest to temat dosyć skomplikowany, więc pozostawimy go całkowi- na całkowicie osobny odcinek. Zobaczmy, jak działa nasz program e, i e, w tym momencie wejdźmy w, naciśnijmy na bit start i mam tutaj dwie opcje. Jedną z nich jest to, że mogę wycisnąć, mogę wykorzystać um, skrót klawiszowy kontrol T, który spowoduje nam to, że bit start zostanie wprowadzony w poziom wysoki i nawet jeżeli go w tym momencie zdejmę, to pięknie nam zadziałało zaczaśnięcie, output został pozostawiony w stan wysoki. Zobaczcie, teraz jeżeli będę chciał przerwać nasz obwód, to również mógłbym nacisnąć kontrol T, ale mogę również nacisnąć prawy przycisk myszy i wykorzystać funkcję toggle bit. Output został wprowadzony ponownie w stan niski. I ponownie wprowadzam nasz stop w stan wysoki, wykorzystując tym razem e, toggle bit. Słuchajcie, tak działa nasz program. Wydaje mi się, że jest bardzo prosty i e, spróbujemy go w tym momencie połączyć z naszym panelem H M I. I w tym celu wykorzystamy kolejny, kolejne środowisko, jest to Factory Talk View Studio. No więc właśnie, od czego tutaj należy zacząć? Należy zacząć podobnie jak w przypadku Logic Designera, od określenia komunikacji. Mamy również do dyspozycji menu Factory Talk Links i Communication Setup, więc wybieramy tąże zakładkę.
E, załaduje nam się kolejne środowisko. Tutaj widzę, już coś mamy, to pozwolę sobie to usunąć, żebyśmy zaczęli na, na świeżo. Więc zobaczcie, mm, mamy tutaj znowu określone e, nasze wejścia internetowe, które mam podłączone do laptopa, na którym znajduje się e, środowisko Factory Talk View. E, I w tym momencie zaznaczyłem sobie nasz sterownik i dodam nowe, nowe połączenie. E, nazwę go na cześć platformy, na której tworzę to wideo, YouTube. OK. To już jest zrobione. Podświetlam ponownie, podświetlam ponownie e, adres naszego sterownika i przekopiuję e, ścieżkę z design, czyli local, czyli to jest ta, która tyczy się samego, stricte samego środowiska, do runtime, czyli e, przekopiuję ją, jeśli chodzi o dalsze działania już bezpośrednio na samym panelu. To dosyć istotne, pamiętajcie o tym, żeby to zrobić, ponieważ zdecydowanie e, łatwiej będzie przesłać program na e, panel H M I i wykorzystać właśnie środowisko uploadera do tego, żeby, żeby go przesłać. I tutaj również naciskamy teraz przycisk Apply. Potwierdzamy to, co nam się tutaj wyświetliło. Jeszcze pro forma sprawdzimy sobie e, runtime. Tutaj również po zaznaczeniu sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, jeden dziesięć. Naciskamy raz jeszcze Apply, potwierdzamy i zakończamy e, konfigurację poprzez naciśnięcie przycisku OK. Nasza komunikacja, mam nadzieję, że została określona w sposób poprawny, co oznacza, że możemy rozpocząć kolejny etap, mianowicie wstawimy sobie tutaj w zakładce Object, Push Button, Momentary, wstawimy sobie nasz jeden z pierwszych przycisków. Sprawdźmy na samym początku, czy komunikacja działa w sposób poprawny, czyli czy będziemy mogli przyporządkować tagi z naszego sterownika P L C w odpowiedni sposób do e, przycisków na panelu H M I. Więc klikamy w zakładkę Connections. Mamy w tym momencie value, tak, możemy, widzicie, przesyłać i odbierać informacje. I re-, zrobimy refresh, odświeżymy sobie tutaj i mamy zakładkę, mamy folder YouTube. Ok, wygląda to na razie obiecująco. I mamy nasze bity. Super, udało się, więc zaznaczamy bit start i przypiszemy go do naszego pierwszego przycisku. Jest tutaj. E, no i zobaczcie, w tym momencie możemy sobie określić kilka, kilka kwestii. Sta-, state zerowy, czyli to taki, kiedy będzie przyjmie wartość zero, ten bit. Wpiszemy sobie tutaj nazwę start.
I możemy również wybrać kolor. Ten kolor pozostawię jako niebieski. Value jeden zmienię a wtedy nasz przycisk na zielony, czyli po jego naciśnięciu, kiedy bit, kiedy tag start będzie w stanie wysokim, powinien ten, ten przycisk zmienić kolor na zielony i w tym momencie również sobie dostamy napis start. Mamy jeszcze wartość, kiedy, czy stan error, czyli kiedy nie mamy tutaj żadnej wartości. Zostawię to tak jak jest, tylko że widzicie, zostanie wyświetlone error. Zostanie wyświetlony napis ten, który tutaj się tutaj znajduje. Ok, wszystko wygląda poprawnie. Przejrzę raz jeszcze. Start, niebieski, start, jedynka, zielony. Zastosuj, OK. Świetnie. Kolejna kwestia będzie związana z następnym przyciskiem, czyli przyciskiem stopu. Czyli tutaj zrobimy ponownie push button, momentary. OK. I w tym momencie wybierzemy sobie znowu connections, tak, i damy tutaj przycisk stop. OK. Przechodzimy do zakładki States. Damy stop i zmienimy sobie od razu kolor na czerwony. To samo zrobimy dla stanu wysokiego. Świetnie, więc dla sprawdzenia zakładka Connections YouTube Stop, czyli komunikacja, ścieżka komunikacji tag stop, state stop, o i właśnie tutaj brakuje nam jeszcze stop. Zastosuj, OK. Pamiętajcie, że żeby dodawać czy zostawiać ten przycisk shutdown, który w przypadku panela H M I będzie nam służył temu, żebyśmy zamknęli naszą aplikację. To jest dosyć istotne. To również kwestia na osobny odcinek, ale dzisiaj napomknę tylko w taki krótki sposób. Słuchajcie, myślę, że możemy rozpocząć test naszej aplikacji. E, mamy tutaj e, możliwość zrobienia testu tylko i wyłącznie tego danego okna. E, jeżeli mamy wiele okien, to zdecydowanie polecam e, wykorzystać zakładkę Applications i Test Application. Zapisujemy zmiany w naszym widoku main i w tym momencie e, próbujemy uruchomić nasz program. No, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że będziemy obserwowali zmianę stanów tagów w Logic Designerze. Jeśli tutaj w naszym Factory View Studio, w, w tym menu testowym będziemy dokonywali zmian. Zmian oczywiście tych przycisków, które zaraz wyświetlą się na naszym ekranie.
Ok, a załadował się nasz e, ekran. <clears throat> Więc zobaczmy, start znajduje się w, w, z wartością zero, ponieważ ma kolor niebieski. No i coś niestety nam nie działa. Zobaczcie, sprawdzimy teraz w Logic Designerze, co tutaj się dzieje. Output jest na razie w stanie wysokim. O, i output jest w stanie niskim teraz. A start jeszcze raz. Czyli to działa poprawnie. Tu działa wszystko poprawnie. Natomiast coś dziwnego dzieje się z naszym przyciskiem start. A, już widzę, wszystko jest ok. Start tylko i wyłącznie mm, przyjmie wartość, e, przyjmie wartość zieloną, jeśli będzie oczywiście e, znajdował się w pozycji wysokiej, więc e, spróbujemy rozwiązać to w inny sposób, a dodatkowo rozwiążemy problem z naszym przyciskiem stop, bo tutaj tak nieładnie wyświetla nam się teraz e, z prawej części ten napis. Tak więc e, bogaci o nowe doświadczenia, naprawiamy na początku na, na, nasz przycisk e, stop. O, i tutaj już widzę, alignment nam się nie zgadza. Tutaj powinno być dobrze w tym momencie. OK, zastosuj. Cyk, wróciło nam na miejsce. I teraz e, wchodzimy raz jeszcze w przycisk Start Connections i damy indykator jako output. OK. Zastosuj, OK. W tym momencie e, wartość e, będzie, będzie sterowana poprzez output, czyli powinniśmy zobaczyć kolor zielony, e, kiedy output będzie w stanie wysokim. Pozostaje nam tylko i wyłącznie sprawdzenie aplikacji. Zapisaliśmy zmiany i w tym momencie tworzymy test application. Za chwileczkę powinno nam się załadować i wykonamy test. Aplikacja startuje i zaraz chwila prawdy. Naciskam przycisk start. No i pięknie, jest e, kolor zielony, output znajduje się w stanie wysokim. Stop, output w stanie niskim, przycisk jest na niebiesko. Świetnie, nasz program działa, a więc e, wspomniany jeszcze wcześniej przycisk shutdown, warto go tutaj dodawać e, w naszych programach, żeby panelu H M I zamykać e, zamykać dane okno i wrócić do menu głównego. Ale myślę, że jeżeli chodzi o e, dzisiejszy projekt, to by było na tyle. Dajcie znać, czy e, tego rodzaju formuła Wam się podoba. Jeśli tak, czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Dajcie znać koniecznie, e, jaki projekt chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. Dzięki, cześć!